Postanowiliśmy zrobić taki mały prezent świąteczny dla mieszkańców i odwiedzających Królewskie Miasto Kraków i sprawić, że na rynku w Krakowie rzeczywiście można usłyszeć szum mew, a także poczuć prawdziwą, prawdziwą Gdynię i odetchnąć w nią w niezwykłym pawilonie. Chcieliśmy kawałeczek Gdyni przywieźć do Krakowa po to, aby ludzi stąd zaprosić do naszego fantastycznego miasta, zachwycić im tym, co proponuje Gdynia zimą i jak bardzo warto z tego skorzystać. Już montując nasz pawilon widzieliśmy, że zainteresowanie jest ogromne, a zatem sądzę, że będziemy tu wracać, a być może także krążyć po innych miastach w Polsce.
Ideę można by zdefiniować w jednym zdaniu: bądź turystą w swoim kraju. I przede wszystkim dostrzegaj te wartości, które są na wyciągnięcie ręki, bez konieczności odbywania dalekich podróży. W czasie pandemii, kiedy nasze możliwości turystyczne zostały w znaczącym stopniu ograniczone, szukaliśmy rozwiązań, które są na wyciągnięcie ręki. I doszliśmy do wniosku, że przecież mamy tyle wartości, zarówno Gdynia, jak i Kraków, że tak naprawdę często nie jesteśmy w stanie, nawet będąc mieszkańcami tych fantastycznych miast, skorzystać z tego potencjału. Dzisiejsza impreza na rynku krakowskim, wiecznym i chłodnym, jest w pewnym sensie rewizytą związaną z aktywnością Krakowa przy ogromnym wsparciu samorządu gdyńskiego w okresie letnim, kiedy to Kraków miał przyjemność prezentować swoje walory jako miasta turystycznego, miasta, do którego warto przyjeżdżać. Ta idea, która jest tutaj wspólnie realizowana przez samorząd krakowski i gdyński, jest ze wszech miar właściwa, dlatego że ona pokazuje po pierwsze to, co być może dla wielu mieszkańców Polski jest znane, a dla niektórych i też licznej grupy może jeszcze nie odkryte. Jestem pod ogromnym wrażeniem, że na rynku krakowskim słyszę szum fal i daje to taką namiastkę pewnego rodzaju wyciszenia i spokoju, bo tak szczerze ten Bałtyk zawsze kojarzy się z takim ukojeniem i z takim uspokojeniem. Także ja sądzę, że to jest doskonała inicjatywa. Fantastycznie Gdynia się prezentuje.
Uważam, że rewelacyjny pomysł, estetyka niesamowita, wchodzi się do środka i nagle jest się nad morzem w Gdyni, więc na pewno przyciąga. Bardzo fajny projekt. Na pewno się wybiorę. <laughs> Może i ten projekt będzie taką inspiracją, bo naprawdę bardzo fajny.
Jak miałam 13-14 lat i tam właśnie byłam na miesiąc nad morzem z rodzicami, tam też pod namiotem w Gdyni, w Gdańsku, no w tych okolicznych miastach, że tak powiem, się tak przemieszczaliśmy, no i dobrze też to wspominam. Większość też Polaków woli właśnie jeździć właśnie za granicę, niż jakby poznawać jakby swój kraj i uważam, że właśnie jest to lepsze, no, lepsza opcja.